Część trzecia, jedziemy.
Wolność to jest coś, na czym mi zależy i idziemy w kierunku uzyskania tej sprawczości.
Zwróćcie uwagę, że o ile dobrze pamiętacie, odcinek temu, czyli dla niego właściwie jakieś trzydzieści sekund, Sławuś cały czas się zarzekał, że on jest najpierw konserwatystą. Potem dowiedzieliśmy się, że tak naprawdę dla niego wolność to jest swoboda, czyli punktem odniesienia jest punkt widzenia Sławusia, który oczywiście za swoje najbardziej wolnościowe wartości wyznaje swój własny punkt widzenia, czyli hardkorowy katolicyzm, konserwa taka, że można obok sardynek kłaść i nikt się nie skapnie. A także pamiętajcie argument siły, bo według Sławusia jak masz siłę, to możesz robić co chcesz, to masz wolność. Nie, moi drodzy, po raz kolejny to jest swoboda. Jeśli nie szanujesz wolności innych ludzi, na przykład do niewyznawania dokładnie tych samych wartości, co ty wyznajesz, jesteś, według mojej opinii, debilem.
Od wielu lat budujemy swoje środowisko, budujemy partię polityczną, budujemy swoje zaplecze, budujemy też poparcie, które cały czas jest coraz wyższe.
To jest kolejna rzecz, czyli to wieczne budowanie poparcia. Nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy znacie środowiska około konfederackie, ale oni uprawiają właśnie takie zbiorowe klepanie się po pleckach, że cokolwiek oni robią, to to jest dla dobra partii. To jest takie budowanie wizerunku Schrödingera, bo z jednej strony mamy Grzesia Brauna i on odwala inby, ale według Sławusia i jego kolegów, no to Braun może robić sobie co chce, on wcale nie buduje tym wizerunku partii. Korwin też może sobie tam wypisywać czy wygadywać o akwareliście, to nie jest budowanie wizerunku partii. Ale z drugiej strony, jak na przykład Mentzen sobie zrobi tak zwane piwa z Mentzenem, gdzie przy piwku sobie pogada o tym, jakby fajnie było, jakby podatków nie było, nie no, to, to, to już jest budowanie wizerunku partii, to już jest sto procent legitną scam działalność polityczna. I my po prostu musimy, lewaki głupie, zaakceptować fakt, że to jest działalność polityczna na wizerunek partii. Nie jakieś programy, propozycje, projekty ustaw, skąd?
Kiedyś na jakimś tam forum wolnościowym mówiliście, że my nie przekroczymy jeden procent, potem mówiliście, że walczymy o trzy procent, potem, że o pięć procent. Pół roku temu że słyszałem, że walczymy o dziesięć procent. Za pół roku się dowiem, że my walczymy tylko o piętnaście procent. Ale tak, my bardzo ciężko pracujemy i z roku na rok mamy coraz wyższe poparcie, coraz większy wpływ na rzeczywistość. I różnica pomiędzy nami jest taka, że wy tylko mówicie, a my realnie działamy. Tworzycie filmy, których nikt nie ogląda, piszecie książki, których nikt nie czyta, piszecie rzeczy, które Kompletnie nikogo nie interesują. Nikt nie jest zainteresowany, co macie do powiedzenia na jakikolwiek temat, bo nie macie żadnego wpływu na rzeczywistość. Wy tak naprawdę nie istniejecie z punktu widzenia polskiej debaty publicznej, a my istniejemy i w ciągu pół roku będziemy mieli kluczowy wpływ na polskie życie po dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Większej głupoty i debilizmu chyba naprawdę to ze świecą szukać.
Ale na poważnie, co my tutaj mamy? Przede wszystkim downgrade kontrrozmówcy. I to jest kolejna rzecz, która według mojej opinii powinna być zjechana przez Wiecha. Tylko my już się przyzwyczailiśmy, że Wiech w tym momencie sobie siedzi, nie wiem, gra na telefonie, whatever. Kolejna rzecz to mamy jakąś autokompensację na rzecz... No stary Ziggy Freud by śmiało powiedział, że zrzucania swojego wizerunku na kogoś innego w celu jego oczernienia. Powiedzmy sobie to wprost. Ma to na celu w zestawieniu dwóch tych środowisk przedstawić, że właśnie to Konfederacja jest bardziej wolnościowa po raz kolejny dwa tysiące sto trzydziesty siódmy w stosunku do wolnościowców, bo wolnościowcy to nic nie robią. Tylko teraz zestawmy sobie opis tego, co mówi Mentzen z samą Konfederacją. Czy słyszeliście o recenzji jakichkolwiek książek Mentzena, Korwina czy kogokolwiek innego z Konfederacji? Nie. Jedynie moja recenzja, która na tym etapie już jest memem, bo zapowiadam ją, zapowiadam i nie jestem w stanie nagrać, jest powszechnie znana i zapowiedziałem, że ją zrobię tylko i wyłącznie z tego powodu, bo zauważyłem pewną niszę. Na marginesie może w najbliższym czasie wreszcie ją wypuszczę. Czy słyszeliście, aby jakiekolwiek wydawnictwa mainstreamowe wydawały książki korwinistyczne? To może inaczej, może słyszeliście w mainstreamie, żeby ktokolwiek do korwinistów się odniósł w sensie pozytywnym. Oczywiście pomijając wszelkie możliwe Ziemkiewicze, czy jakieś tam inne łyse pały, które gadają bzdury na internetach i właściwie nic poza tym. Po raz kolejny znów nie. Okej, a może słyszeliście o tym, aby Konfederacja coś zmieniła, wpłynęła na coś, wysunęła jakąś ustawę, która całkowicie by odmieniła losy ziemi, tej ziemi, lub też doprowadziła do tego, żeby państwo polskie obrało jakiś kierunek.
Raczej nie.
Innymi słowy, mamy tutaj sytuację, że przygania kocioł garnkowi. Ponieważ tak się składa, że wolnościowcy, mimo tego, że ich nie trawię, szczerze mówiąc, uważam ich za bandę kretynów, autentycznie realizują się w tak zwanym trzecim sektorze. O trzecim sektorze nagram osobny odcinek, skrypt już jest napisany, nie martwcie się. Ale tak ludzie deklarujący się jako wolnościowcy są w nim niezwykle aktywni i według mojej opinii po prostu robią za darmową siłę roboczą. Jednak o tym w innym materiale.
Jeżeli mi się jakaś firma nie podoba, jeżeli uważam, że jest dziadowska, to zakładam swoją, wywalam tamtą z rynku.
Po pierwsze, nie mogłem sobie odmówić Kinder Ekonomia. Po drugie, zauważcie, jak Sławuś jest wyprowadzony z równowagi. On jest po prostu wkurwiony.
Tylko i wyłącznie dlatego, że Chmielowski rzucił parę faktów. Na czele z tym, że Sławuś nie jest posłem, a partia, którą prowadzi, nie jest wolnościowa. Ale wróćmy na chwilę do tej kinderekonomii, ponieważ to jest bardzo ciekawe. Ten słynny tekst „załóż firmę, jak ci się nie podoba” to jest taka typowa dziecinna ucieczka na zasadzie nie możesz krytykować firm, dopóki sam jej nie założysz, dopóki nie przekroczysz pewnego statusu, czyli statusu wybranego, jedynego, wspaniałego prywaciarza, to pod żadnym pozorem nie masz prawa krytykować prywaciarzy. Przypominam, mówi to zadeklarowany rzekomo wolnościowiec. Powtórzmy jeszcze raz. Zadeklarowany wolnościowiec, konserwatysta mówi, że jeśli nie jesteś kimś, to nie masz prawa krytykować kogoś. Ale dalej jest jeszcze lepiej, ponieważ Sławuś wychodzi z założenia, że jeśli nie masz partii, nie możesz pod żadnym pozorem krytykować partii. Przy okazji robiąc ucieczkę do przodu, że no wprawdzie wolnościowcy mają parę partii, ale nie osiągają one żadnych sukcesów, więc dupa.
Jeżeli doskonale wiecie, co, czego oczekują wyborcy, na jaką partię jest zapotrzebowanie, to załóżcie wreszcie swoją jakąś partię. No tak, zakładacie. Mamy chyba teraz trzy partie libertariańskie, dwie partie, które mówią, że są prawdziwie wolnościowe, o których nikt nigdy nie słyszał. A my mamy w sondażach dziesięć procent. To jest ta główna różnica pomiędzy nami.
Innymi słowy wychodzi na to, że Sławusia nie można krytykować, obojętnie czy masz tą partię, czy nie masz, obojętnie czy masz firmę, czy nie masz. I to jest dla mnie piękne udowodnienie tego, co wcześniej wam mówiłem, że ten tekst słynny załóż firmę to tak naprawdę jest buzzword do rzucenia, ponieważ nawet jeśli tą firmę założysz, nawet jeśli pokażesz, wyjdziesz na ten wolny rynek, po miesiącu będzie korporacja, bla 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 bla, i przyjdziesz do kuca, powiesz mu dokładnie to samo, co powiedziałeś przed, to on i tak powie, że jesteś głupim lewakiem, nie znasz się i zamknij mordę. Tylko wiecie, co mnie tutaj rozwala? Że my nie mamy do czynienia z czternastoletnim kucem wypisującym bzdurki na Twitterku, tylko to jest stary koń, który stoi na czele tej partii i bez cienia wątpliwości gdacze takie pierdoły. Nawet nie wiem, czy z litości, czy z tego powodu, że po prostu nie mam czasu, już nie wspominam o tym, że wcześniej Chmielowski mu wyjaśnił grzecznie, dlaczego te dziesięć procent to nie jest dziesięć procent wolnościowców, tylko to jest dziesięć procent konserw, szurów, foliarzy i ludzi, którzy łażą za tak zwanymi ludźmi inbami.
Akurat krytykiem partii libertariańskich, tych takich typowo kanapowych, o których tu powiedziałeś, jestem nie mniejszym niż ty. Uważam, że libertarianie w Polsce mogą się realizować tylko jako radykalna mniejszość. I rozmiękczanie naszego przekazu skrajnie wolnorynkowego, doklejaniem do niego Przekazu skrajnie, przepraszam, szurskiego, to jest właśnie ten problem. Libertarianizm i liberalizm ma ogromną, ogromny kłopot z partią Konfederacja z prostej przyczyny, nie dlatego, że wam dobrze idzie.
O, Chmielowski za mnie to zrobił. Oczywiście pociąłem troszeczkę jego wypowiedź z tego powodu, że facet na tym etapie zaczyna się powtarzać. To jest z jednej strony klasyczny ból gości, którzy zazwyczaj są mówcami, prowadzą monologi i w tym momencie, kiedy wchodzą w dialog, muszą powtórzyć pewne zdanie. I jak muszą powtórzyć pewne zdanie, to to, kiedy muszą powtórzyć pewne zdanie, wkurwia! A takie rzeczy na przyszłość da się wyuczyć, żeby przestać powtarzać cały czas to samo zdanie. Żeby przestać powtarzać cały czas to samo zdanie.
Powiedzmy, że dziesięć procent to będzie ilu? czterdziestu posłów? I dajmy na to, że dwudziestu z nich to będzie posłów takich, którzy tutaj spokojnie mogliby siedzieć zamiast mnie i mielibyśmy bardzo podobne poglądy.
Mhm.
Tylko że to jest trochę tak jak z beczką miodu i łyżką dziegciu.
Mhm.
Kolejnych dwudziestu to będą ludzie, których prowadzą środowiska kamrackie. To będzie Grzegorz Braun i bardzo zbliżone do niego towarzystwo.
Mhm.
Tia, i to jest jedna rzecz, z której wszyscy ludzie zdają sobie sprawę. Chmielowski nie mówi tutaj nic odkrywczego. Można nawet powiedzieć, że jeśli chodzi o argumentację w stosunku do poprzednich części, on się nam tutaj powtarza. Ale wygląda na to, że chyba powtórzyć się musi, bo zazwyczaj do kucerii nie za wiele dociera.
Ja wiem, że ty dzisiaj mi zaprzeczysz, ale ty przed wyborami powiesz dosłownie wszystko, byleby tych głosów było najwięcej.
Nie. Nie.
I ja to wszystko rozumiem.
Słyszycie to? A teraz zestawcie sobie to z kontrastem, gdzie Sławuś mówi, że trzeba być silnym, trzeba być bezwzględnym, że trzeba nawet ludzi robić w bambuko jak trzeba, ponieważ liczy się argument siły, liczy się, żeby zdobyć. Te wszystkie teksty, które on mówi w różnych wywiadach i te teksty, które on nawet w tej debacie powiedział. To jest coś, czego ja totalnie nie rozumiem, bo z jednej strony Sławuś tutaj bez jakiegokolwiek cienia refleksji czy przemyśleń mówi nam, że będzie robił ludzi w kuca, będzie taki silny, bezwzględny. Wręcz się tym szczyci na zasadzie patrzcie, jak ja jestem edgy Sławuś, jak mnie wielbcie, bo ja zachowuję się dokładnie tak samo jak wy w gimnazjum. Ale kiedy ktoś powie, dobra, dobra, ty będziesz robił ludzi w kuca, to Sławuś zaprzecza.
Sławek, już powiedziałeś nie dla Żydów i nie dla gejów, to teraz możesz opowiadać, że nie będzie tam drugiego Grzegorza Brauna.
Ja powiedziałem, że te hasła się świetnie niosą i tak się świetnie niosą, że wczoraj powtarzał je Tusk, a dzisiaj Trzaskowski razem z połową Platformy, co jest spektakularnym dowodem na moją tezę.
A to jest coś, czego nigdy w życiu nie zrozumiem, czyli innymi słowy kucowska retoryka na zasadzie ważne, że mówią. Jeśli mówią, to znaczy, że kuc ma rację i brawo, Sławuś, hip hip hura. No nie. Taki zabieg można stosować do swoich własnych przekonanych kuców, którzy uważają Sławusia za autorytet. No tyle, że niestety widownia i kontrrozmówca nie należą do tego grona osób, wręcz przeciwnie. I wtedy takie fikołki, taki typowy chłopsko-rozumizm oraz zabawa na skrótach myślowych konfederackich jest według mojej opinii strzałem w stopę.
Z armaty. Bo kuc tekst, że Trzaskowski i Tusk robią dokładnie to samo co Sławuś, czyli innymi słowy Sławuś ma rację, łyknął bez popity. Ale normalny człowiek zacznie patrzeć z politowaniem i na tym się skończy.
A my jesteśmy wolnorynkową alternatywą. I serio, trzeba być bardzo mocno zaczadzonym, żeby uważać, że ktokolwiek, komukolwiek innemu niż nam zależy na tym, żeby wprowadzić w Polsce wolność i wolny rynek.
Zobaczcie, jaka to już jest retoryka. Z jednej strony całkowita negacja faktów, mimo tego, że Chmielowski je zacytował, powołał się na nie. Konfederacja nie jest wolnościową partią. Ba, nawet sam Sławuś powiedział, że nie jest wolnościowcem, tylko konserwatystą, a tutaj narracja zmieniona o sto osiemdziesiąt stopni. I wypadałoby teraz zadać pytanie dlaczego, ponieważ ludzie, którzy słuchali tych ostatnich, nie wiem, trzydziestu minut tego, co zostało powiedziane, <laughs> oni pamiętają, co Sławuś powiedział. A zatem, po raz kolejny, w tym momencie, gdyby taki typowy gość, który nie ma zielonego pojęcia, kim jest Sławuś, jakie poglądy reprezentuje, co z sobą niesie, zaczął go słuchać, on w tym momencie, kiedy jest zastosowana totalna negacja z ignorancją tego, co zostało wcześniej powiedziane, zostanie od Sławusia i Konfederacji odrzucony. Moi drodzy, jedyny powód, dla którego Sławuś tutaj zaczyna stosować przekaz pozbawiony jakiegokolwiek sensu, a przede wszystkim niekoherentny i niespójny, to, oczywiście według mojej opinii, fakt, że został wyprowadzony z równowagi. Jeśli jesteś wyprowadzony z równowagi, nie dbasz o spójność przekazu, ale w tym momencie wychodzisz na debila, jeśli twój przekaz jest fasadowy. Natomiast jeśli masz przekaz spójny, nie musisz dbać o to, żeby był koherentny, no bo przecież mówisz coś, co wiesz, że ma sens, nie pilnujesz tego i to wychodzi samoistnie. Dlatego według mojej opinii mamy to, co mamy. Sławuś, według mojej opinii, zaczął kręcić i w tym momencie wychodzi, że to nie ma sensu.
Obecnie wpływamy na narrację Tuska, który sobie przedwczoraj przypomniał, że warto byłoby wrócić do liberalizmu po tym, jak zobaczył, jak tam sondaże rosną. Urzędnicy z Ministerstwa Finansów, wiceminister nawet, oglądali moje filmiki na YouTubie i pod wpływem tego zmieniali Nowy Ład w nowy, Nowy Ład. My już w tym momencie, nie będąc członkami żadnej większości, mamy wpływ na rzeczywistość, jesteśmy w stanie coś zmieniać w kierunku wolnościowym, a wy jesteście dalej w stanie tylko gadać.
<laughs> Nie, sorry moi drodzy, ale ja próbuję naprawdę, żeby to było poważne, żeby to było sensowne, tylko Sławuś stara się w drugą stronę. Przede wszystkim, czy tylko mi kojarzy się to z Atorem? Ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale Ator właśnie jako pierwszy, z tego co wiem, zaczął stosować taką retorykę, że mnie wszyscy oglądają, dlatego ja mam największy wpływ na wszystko, bo mnie w PiSie oglądają, w Platformie mnie oglądają, we wszystkich ministerstwach, służbach. Już raz nawet poleciał, że może dyplomaci amerykańscy go oglądają. I właściwie pół internetu kręciło z tego bekę. A tutaj mamy dokładnie to samo. I Sławuś Nie w jakimś filmiku na YouTubku, nie gdzieś tam między swoimi kucami, tylko na niby poważnej debacie, na niby poważnym zjeździe wolnościowców, bez cienia kozery mówi, tak, mnie oglądają tam wszędzie jakieś filmiki na YouTubku. Dobra, powiedzmy sobie szczerze, wprost, jak najbardziej obiektywnie. Jeśli ktokolwiek, obojętnie czy jesteś jakim youtuberzyną, politykierem, czy kimkolwiek, kanapowcem, myślisz naiwnie, że twój filmik obejrzy ktoś z ministerstwa i tak sobie będzie siedział w wolnym czasie za biureczkiem i powie, mmm, dobrze gada, ja chyba jednak zrobię tak jak ten kanapowy ekspert każe, to według mojej skromnej opinii jesteś debilem do kwadratu i masz ego wyjebane w kosmos. To, co tutaj według mojej opinii się odjaniepawliło, to po raz kolejny próba desperacka Sławusia porównania samego siebie do wolnościowców, na zasadzie, żeby z korzyścią wypaść. I co robi Sławuś? Wychodzi na to, że dokładnie to samo co wolnościowcy, czyli gada, pisze jakieś książeczki, których nikt nie czyta, tiktoczki nagrywa i co z tego wynika? Nic! Ale Sławuś nie może powiedzieć, że nic nie wynika, bo wyszłoby, że on tak naprawdę guzik robi, zatem musi powiedzieć, że się nim inspirują, że najwyżsi czołowi politycy, Konfederacja ma wpływ na rzeczywistość praktycznie całkowity. Tylko jest jeden taki mały drobny problem, że to jest narracja czysto szurska. I my ją widzieliśmy u Atora, u Golonko, u Chojeckiego, kamratów, narodowców, antyszczepów, a także w, w Realu dwadzieścia cztery, Hunie, telewizja, już nawet nie kanał na YouTubie. My to znamy po raz milionowy i za każdym razem jest to tak samo żałosne.
Jeżeli mamy gdzieś iść, to musimy najpierw pomyśleć o tym, gdzie idziemy, bo inaczej obudzimy się w świecie, w którym właśnie ruch narodowy nadaje ton Konfederacji.
Mhm. Nie. Nowa nadzieja nadaje tą Konfederacji.
I nie chcę się obudzić w takim, nie chcę się obudzić w takim świecie. Wy nawet macie mniej posłów w tej chwili niż ruch narodowy.
To jest kolejna kwestia, której tak naprawdę Sławuś i właściwie mam wrażenie nikt w partii nie porusza, czyli owszem, w tym momencie ruch narodowy jest grzecznie podporządkowany Sławusiowi, który stoi na tym całym czele, tylko wszyscy wiedzą, że Nacjololo mają ego z kosmosu. I w najmniej spodziewanym momencie odstawią jarząbka. Tak samo jak zrobili to w przypadku Kukiz piętnaście, gdy okazało się, że ruch społeczny Kukiz piętnaście miał naście procent poparcia i naraz narodowcy doszli do wniosku, mając wcześniej zero przecinek cztery, że to jest całość ich i oni mogą sobie z Kukiz piętnaście odejść. Naprawdę myślicie, że jeśli mieli pięć mandatów i odstawili taki szajs, to nie powtórzą tego znowu, kiedy będą mieli, dajmy na to, dwadzieścia? Serio? W tym momencie jednak nie mam zielonego pojęcia, co Mentzen na ten temat myśli, albo robi dobrą minę do złej gry, albo w tym momencie zaklina rzeczywistość. Jeśli byłby dobrym wolnościowcem, to starałby się zabezpieczyć przed tym, tylko <laughs> Jest taki jeden mały drobny problem, że Sławuś już zdążył nam powiedzieć, jest konserwatystą. Wyznaje dokładnie te same zasady co Grzegorz Braun, Krzysztof Bosak, Winnicki i inni narodowcy. A zatem, według mojej opinii, Konfederacja nie zostanie rozerwana przez narodowców, nie zostanie przejęta przez narodowców, tylko de facto stanie się narodowcami. To są oczywiście szczegóły, szczególiki, którymi Sławuś się z nami nie podzieli. A może jednak? Ale o tym w następnej części, a tymczasem to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału i zapraszam jak zwykle w komentarze, ponieważ one były, są i będą wasze.